Inwestycja przy ulicy Ogrodowej to jest widok idąc od ulicy Sienkiewicza, od strony kamienicy i tego wejścia od ulicy Sienkiewicza. Tutaj są te budynki, które były przebudowane pofabryczne. Ten budynek nowy przy ulicy Ogrodowej widać tam w tle, a tutaj po lewej stronie zaczynają się te garaże wolnostojące. Najpierw jeden, później jest drugi budynek. W tle za garażem ZUS. I tutaj mamy ten budynek.